You must be Jim Payton. Must have a million questions.
All I need to know is how a man can earn some credits around here.
Thermal energy, that's the name of the game.
Serial Lost Planet w pewnym sensie zaprzecza prawom przyrody. Po bardzo mroźnej, aczkolwiek gorącej dla graczy jedynce, panowie z Capcomu doszli do wniosku, że warto byłoby ocieplić klimat, podarować swojej produkcji trochę tropikalnych krajobrazów. Założenia pozostały przy tym identyczne, więc sukces był w kieszeni. Niestety upalne temperatury doprowadziły do tego, że gracze sięgnęli do kieszeni po chusteczki, by otrzeć czoła, po czym doszli do smutnego wniosku. Na zaginionej planecie jest za gorąco. Do podobnych wniosków doszli też twórcy trzeciej części, przed którymi postawiono naprawdę trudne zadanie. Nie tylko muszą dokonać globalnego ochłodzenia, ale także unowocześnić tytuł, by słupki sprzedaży ponownie ruszyły w górę. Widać, że zaproponowane poprzednio zmiany nie sprawdziły się, jednak moim zdaniem nie tylko temperatury zabiły populację graczy kolonizujących niepoznaną jeszcze dostatecznie planetę. Mimo trójki w tytule, część zaplanowana na ten rok będzie rozgrywać się nie tylko przed roztopami, ale i przed jedynką. Warunki życia na Ziemi ulegają pogorszeniu i tak naprawdę wyprawa na EDN-3 będzie miała raczej podłoże cywilizacyjne niż naukowe. Programiści ponownie uśmiechają się raczej w stronę ludzi, którzy kochają walkę o przeżycie w warunkach raczej niecodziennych dla ludzkości. Oczywiście tryby sieciowe się w produkcji pojawią, ale to singiel ma być daniem głównym. Chwileczkę, czy mówiłem już coś o ekstremalnych warunkach? Jako że będziemy mieć do czynienia z prequelem, ludzkość podobno jeszcze wcale nie wie, jakie niebezpieczeństwa czają się wśród zasp. Znajdzie się tu miejsce dla klasycznego mięsa armatniego, ale także charakterystycznych dla marki gigantów, których trudno będzie posłać w diabły bez odpowiedniego wyposażenia. Tu z pomocą przyjdą nam gigantyczne mechy. Podobno tym razem znajdzie się miejsce dla jednostki większej niż w poprzednich odsłonach.
Mech posłuży nam nie tylko do celów militarnych, ale także zdobywania niezbędnej do przeżycia energii. Ta, podobno poza życiodajną rolą, ułatwi w pewien sposób potyczki. Chociaż Lost Planet 3, podobnie jak poprzedniczki, jest trzecioosobowym shooterem, to jednak nasza jednostka opancerzona wyłamuje się z tego schematu. Twórcy doszli do wniosku, że mecha będziemy obsługiwać z perspektywy pierwszej osoby, co, zgadliście, ma zapewnić grającym bardziej realistyczne doznania. Poza tym wszystkim jednostki te będą też po prostu bardziej wydajnym środkiem transportu, który pozwoli przebrnąć przez trudno dostępne tereny. Mech w jednej ręce będzie posiadał wiertło, co sugerowałoby możliwość wiercenia tuneli i osobiście czekam na taką opcję z otwartymi ramionami. Robot zastąpi również złotą rączkę, więc jeżeli zobaczycie gdzieś uszkodzenia, nie wahajcie się poprosić go o pomoc. Niestety użycie silnika Unreal Engine 3 zapewne narzuci graczom dość spore, a na pewno większe niż każdy z nas by chciał, ograniczenia. Jeśli zaś chodzi o rozgrywki sieciowe, to sprawa nie wygląda już tak różowo. Pierwszym, co niepokoi, jest fakt, że całość wygląda kameralnie. Razem może się bawić zaledwie 10 osób. Twórcy chwalą się przede wszystkim scenariuszami, które jednak przypominają raczej rozmaite wariacje tego, co w strzelankach najpopularniejsze. Jeden z trybów gry zaoferuje nam również połączenie kooperacji klasycznej młócki z innymi graczami, ale przeglądając w internecie opisy, trudno nie zauważyć, że obie te fazy są od siebie oddzielone. Czy zatem jest w tym cokolwiek niezwykłego? Mam obawy w związku z tym i decyzję o zakupie podejmę prawdopodobnie tylko w przypadku ciekawego singla. Oprawa graficzna wygląda na zaprezentowanych materiałach dość solidnie. Wprawdzie trzeba brać poprawkę na dość powszechne w dzisiejszych czasach retuszowanie obrazków, ale dostępne na YouTubie filmiki przedstawiające czysty gameplay nie prezentują się wcale dużo gorzej.
Nevik believes this can solve the energy crisis on Earth?
I believe it can.
There's something the old man's not telling us. Believe me, James, this place has secrets.
Jedynka wraz z dodatkiem Colonies była produktem naprawdę solidnym, jednak dwójka nie poszła jej śladami. W zasadzie gdyby nie to słabsze ogniwo, już teraz poradziłbym wszystkim robić zimowe zapasy, bo w tym roku mrozy przyjdą już pod koniec sierpnia. Dwójka niestety wyszła i za jej sprawą straciłem trochę wiarę w programistów. Osobiście radziłbym na razie wstrzymać się z preorderami i poczekać na jakieś ogólnodostępne demo, które pozwoli wstępnie zweryfikować obietnice. Te, jak zwykle, są niemałe.
They told me we were the only ones on this planet.